Samotny wilk, postać wybitna, indywiduum. Jeśli wiecie, o kim mówię, zostawcie komentarz, a tymczasem będziemy degustować Sigma z browaru Magic Road. Na pierwszy niuch nosa taka zielona cebulka, delikatny szczypiorek, to szybko uleciało. Później pojawiają się takie białe, tropikalne owoce, wysuszony melon, taki spłaszczony. Do tego troszeczkę taka słodka gruszka się pojawia. I co ciekawe, wyczuwana jest słodowość, słód taki przypominający bułkę pszenną, więc w aromacie jest bogato. W smaku jestem turbo pozytywnie zaskoczony, natomiast mam jeden duży problem. To nie jest ipka, według mnie oczywiście to koło I P y nie stało. Natomiast co my tu mamy? Mamy taką goryczkę właśnie przypominającą zieloną cebulkę, ziołowość chmielową. Do tego jest kontra słodyczy, słodowości właściwie. Taka pszenna bułka jest piękna, ładna kontra. To piwo jest dobrze zbalansowane. Do tego jest wodniste, nie jest, jest takie półwytrawne. Ta goryczka nie jest ściągająca, jest bardzo, bardzo mocno przyjemna. Więc ja je ocenię, według mojej oceny, daję jemu dziewięć na dziesięć w kategorii no name, bo to piwo jest Sigmą.